Tak. Otwieraj się. Dobra, co my tu mamy? Widać jakiś kurwa basenik. Można dupę umyć przy okazji. Tutaj jakiś kurwa papier ścierny do dupy. O kurwa, rekin. Jeszcze się rusza. Jeszcze skurwiel mi odgryzie. Mm, hmm. A niech tylko spróbuje skoczyć na mnie. Tylko kurwa przerobię na sushi. A to co to kurwa? Za King Kong leży? Uj, może być nieciekawie kurwa. O, jak mnie upierdoli to będzie. Będzie wesoło. Wtedy. Ale może nie będzie tak źle. To się okaże. Dobra. Yy, oho. Czekaj, czekaj. Nie, to nie działa. O kurwa, ty żyjesz! Ty sukin kocie żyjesz. Mmm, kurwa, chyba chcesz wpierdol. Tak, na pewno chcesz. Chcesz to. Skurwysynie, głupi. To zaraz, zaraz będziesz miał swoją nagrodę. Będziesz kurwa tak się smażył jak na patelni. Oczywiście. Ha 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 ha. Masz kurwa. To nie jest zabawne? <laughs> No i kurwa, po rybce. Rybka się trochę upiekła. <laughs> No. Widzisz, komputer mi się spalił, to szczegół. Ale rybka już się usmażyła. Coś za coś. No, teraz swobodnie możemy wziąć ten klucz, czy co to było? Coś tam jest? Tak, klucz do galerii. <laughs> Mhm. Kurwa, zachciało się rekinów hodować. Hodowla, kurwa. Dobrze, nie piranii. Dobra, spierdalamy z tego zadupia. Prawdopodobnie już tutaj nic więcej nie da się wziąć. Prawdopodobnie oczywiście. Może coś przeoczyłem. Ale chuj. To co najważniejsze mamy. Więc to się liczy. Nie ma co tutaj płakać. Czas opuścić te jebane pomieszczenie. Bo jeszcze dużo mutantów do rozjebania.
No. Dokładnie. Każdy chce wpierdol. <clears throat> Tak, jak ja kocham tą animację, kurwa. Drzwi tych pierdolonych. Się otwierają, kurwa. Tyle czasu, że można sobie, kurwa, konia zwalić. Zdążysz, kurwa, zwalić. Drzwi jeszcze się nie otworzą. <clears throat> Tak. O, wreszcie tutaj wróciliśmy do tego jebanego pomieszczenia. No, tutaj jest prawdopodobnie magazynek do Magnum. A jak? Przyda się na pewno. Żeby było śmieszniej, to mam amunicję do Magnum, a nie mam pistoletu. Nie mam Magnum. Super. Taki ze mnie fachowiec, kurwa. Od rezydenta. <laughs> A będzie jakiś boss, to się zesram, kurwa. Będę mógł go tylko podrapać grabiami po plecach. No dobra, ale... Mamy pistolet, więc rządzimy. Tak. Uuu, otworzyłem. Pewnie... Pewnie zastanawiacie się, którędy teraz wyjdę. A tam przy tych pudłach. Zapewne. Przy tych skrzynkach. A jak? Dobrze mówię. Oczywiście pierwszy raz w to gram, więc... Więc też do końca nie wiem co jak i tak dalej. Tam trochę czytałem, jakieś parę gazet pornograficznych tam pisało, co nieco. Drabina jest zajebista. Idzie, idzie i końca nie widać. Hmm. O kurwa, ty żyjesz? Ty skurwysynie. No, no, goń mnie, goń mnie. Zobaczymy, kto szybszy. Kurwa, jakby mnie złapał, to ja nie wiem. Prze przejebałby mnie, na maksa. Zajebał i ojebał. <laughs> Do zera. <laughs> No, tutaj te jebane pszczoły, czy osy. Kurwa, te pierdolone gówno. Fruwające, czy latające? Spierdalać, kurwa. Jebane grzybo zjady. Czekaj, czekaj, mapa, mapa, mapa. Muszę zobaczyć. Aha, tutaj jeszcze trzeba coś zrobić. Ciekawe, czy mam klucz do tego pomieszczenia. Może mam. A, mam. To dobrze. Kurwa. Bo z tymi pszczołami to można, nie wiem, zajoba dostać. No kurwa, zrywasz mapę, a tam nagle kurwa cały rój cię goni. No kurwa. Patrz. Co to ma być? Granaty by się przydały. W pizdu. O Boże.
Nie, tutaj może trzeba biec na chama. Nie wiem, nie wiem, nie wiem do końca co robić. Zdaje się, że jest tylko jeden skurwysyn. Ale zaraz ich będzie więcej, więc trzeba działać. O kurwa! Was jest tutaj całe stado! Wam się w dupie poprzewracało, kurwa. Ja pierdolę, ja pierdolę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Spierdalaj, kurwo ty. No, kurwa mać. O, jeszcze zamknięte, żeby było weselej, kurwa. Kurwa, jebane osy. Czy pszczoły. Czy te Hitlerzy zajebane, kurwa. Hitlery, spierdalać, kurwa. O, mam coś dla was chyba. Chyba coś znajdę. O, kurwa. Tam coś leży. Chyba broń na, na to gówno. Co tam masz, gościu? Uuu, pompa! Kurwa, człowieku. Teraz to ja was, kurwa, nie wiem. Kurwa, zapierdolę normalnie. Uuu, to jest was więcej. Czy pytanie jest, czy dojdę tam w jednym kawałku, kurwa. Bo coś czuję, że się zesram, kurwa. No idź, kurwa, Jill, co ty będziesz w chuja lecić, czy co? Nic danger tam. Ale co mnie to chuj obchodzi, czy danger, czy nie danger, kurwa. Ja tam mam zajść, rozpierdolić to gówno. Dawaj, dawaj. Czekaj, czekaj, a może faktycznie teraz psiknąć, kurwa? Bo to zaraz źle się skończy. No, no. Dobra. Adios, motherfucker. Nie, chuja. Chuja. It's for dangers. Um, hmm, hmm, hmm. Dobra. Um, chyba już wiem, co zrobić. Dobra, spierdalamy stąd. Wypierdalać, kurwa. Gdzie, kurwa, do koryta się pchacie w pizdu? Pierdolone. Szmaty. Eee, gonią mnie, kurwa! Uciekaj! Uciekaj! O, biję sobie przy okazji kod. Yy, osy mnie gonią, chuj. To tak. Yy, to było pięć. Nie widzę, ale z czego? Tu było trzy, zdaje się. A tu było sześć. Czy dobrze? Kurwa, jak to się, jak to zatwierdzić? To mam problem. Czekaj, gdzie tu enter gdzieś był? Kurwa.
Dobrze? Chuja. Mm. A. Nie. No było dobrze, a jest coś źle. I chuj. Mm, Boże, z tymi pierdolonymi... Z tym pierdolonym gun. Dobra, kurwa, spierdalaj! Nie tu tańczyć, breakdance. Spierdalamy stąd. Spierdalamy. Potem tam przyjdę, zobaczę, co, co tam trzeba zrobić. Z tym czymś. Tak. Mhm. Mhm. Tam trzeba zajść. Psiknąć im trochę. Dopalacza. Prosto w mordę. Tak. Kurwa, gdzie jest ten ekwipunek jebany? No dobra, wiemy, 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 że tam są pszczoły, czy tam osy, czy inny syf. Czy mogę wziąć ekwipunek, kurwa? O! O kurwa, ale ze mną chuj, chujowo, chujowe życie mam. Krytyczne, krytycznie ze mną, dobra. Fine, combination. Co jest? Czemu nie mogę psiknąć dopalaczem? Może pompować trzeba trochę. Trochę przypompować penisa. Dobra, może teraz zadziała. Chuja zadziała tam. Muszę się dobrze ustawić i tyle. Jezu, przecież wiem, wiem. No dobra, już przestańcie z tym. No! To teraz macie przejebane. Skurwysyny. Zzzz. Już macie przejebane. Nie ma co. Już po was, cwele. Tak. Mm, Boże, jeszcze tutaj zostały te chuje. Chyba was będę musiał zapierdolić w takim razie. No nie ma problemu w sumie. Jednego mniej. Chuj wam w dupę, kurwa. A spierdalać ode mnie, kurwa. Nie będę do was strzelać na razie, bo się nie opłaca. Kurwa mać, trzeba zajść do, do naszej stodoły, obory. Zanieść trochę złomu. Będzie gites. Tak. Mhm. Dobra, hop. Skacz, suko, skacz.
O kurwa, znowu mnie penis złapał, ja pierdolę. Ten długi kurwa penis kurwa po wiagrze. Skurwysyn jebany. No i, no i, no i kurwa, no miałem życie fajne, teraz mam żółte. No kurwa wasza mać. Ja pierdolę, no i tu nie, no, no trzeźwo się nie da grać Rezydenta, no jak widać, no niestety. Zwłaszcza remakę, kurwa. Bo tu jest tak kurwa wszystko skomplikowane, a amunicji jest tak dużo, kurwa, że się kurwa pochlastać można i zestrać, kurwa. Ale życia mam dużo. Mm. Kurwa, w tej chwili to mogę powiedzieć, że miałem dużo. No dobra, wpierdolmy roślinkę, wyjebmy to gówno. Yy, mm, Weźmy może, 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 może. Do pamięci bym dał, ale nie dam.